Cześć, tu Snaq, a to jest już 15. odcinek z Minecrafta. I dziś widzimy się w domku robotniczym. A dziś mam wam do pokazania całkiem sporo, co udało się zrobić. I wymagało to naprawdę kupę czasu, by to zrobić. Więc lecimy! Jak widzicie, mam mapę. I właśnie tam, gdzie jest odkryta ta góra, tam dziś też pójdziemy. Niektórzy może się już domyślą, co udało się zrobić. Ale najpierw przejdźmy tutaj. No jak widzicie, znów są krówki, które musiałem wybić. I tak, oto właśnie już widzicie. Udało mi się ukończyć do samego dołu, w sensie tam, gdzie chciałem, do tego miejsca. I przejdźmy tam sobie, ale najpierw jeszcze małe zmiany w metrze. Oho, mamy tutaj jeszcze walkę. No i dobra. Będzie tu trzeba było popracować jeszcze nad oświetleniem, żeby się właśnie nie respiły. I prawdopodobnie, właśnie jak można zobaczyć, już są tory zasilane. One chyba będą zmieniane jeszcze, by tej pochodni nie było widać. I tak się oto ciągną na razie tory do tego miejsca. Znaczy jeszcze tam dalej są, ale tam już jest końcówka. Więc tam nie będziemy iść. I jak widzicie, sprzedaż biletów tutaj się będzie odbywać. Tutaj mamy małe pomieszczenie gospodarcze. A to jest po prostu przejście tam. Ale tu pewnie jeszcze będzie jakaś naprawa wagoników i tym podobnych. Tutaj mamy obrazy. Mają one w sumie imitować plakaty, które się znajdują czasami na peronach. No ale tutaj mamy mapę. To jest mapa razy 2, z tego co mi się dobrze wydaje.
Tutaj widzimy miasto. Tutaj jest dom na drzewie, znaczy miasto na drzewie. Tutaj mamy dróżkę do kopalni. I tutaj sobie też za chwilę przejdziemy. No i tutaj nie ma tego, gdzie jeszcze dziś pójdziemy. Ponieważ w sumie chyba nie chciałem za bardzo rozciągać tej mapy na taką właśnie dużą. Lepsza taka mniejsza. W sensie w większym przybliżeniu. O, podwójna pochodnia. No i idziemy na dół. Tu jeszcze nie rozpocząłem budowy żadnej. No i mamy takie oto właśnie coś. No i tutaj będzie zagroda dla zwierząt. Tam będzie pola, czyli w sensie będziemy sobie hodować różne warzywa i zboża. A tutaj będzie magazyn. No i jak jeszcze widzicie, są tylko zrobione otwory na drzwi. Nic więcej jeszcze nie zrobiłem. Tak się dno prezentuje. Ono będzie podświetlane, ale na razie jeszcze nie mam składników, by to zrobić. I można zauważyć, że w niektórych miejscach pływają sobie rybki. Tam na razie jest tylko jeden gatunek ryb. O właśnie. O takie żółte czy tam złote, czy jakby to tam nazwać. Tutaj też mamy kilka roślinek. Nie chciałem właśnie za bardzo zagracać tej przestrzeni wodnej tymi roślinami, więc tylko w kilku miejscach, ale to będzie dokończone, jak będzie już podświetlenie. No i dobra, ale jeszcze dziś mamy sporo do pokazania, więc lecimy dalej, bo czas nas goni, a mamy już 5. minutę nagrania, więc lecimy. Teraz biegniemy do kopalni. Pokażę wam, co się tam udało zrobić, ale tam raczej jest tylko umeblowane, że tak powiem. No i w sumie dokończona reszta wnętrza. Ale to za chwilę sobie zobaczycie. No, kątem oka już widziałem tą budowlę, która dziś jest takim głównym smaczkiem, taką wisienką na torcie.
I już za chwilę też zobaczycie. Ale najpierw kopalnia. Kopalnia od przodu prezentuje się dalej tak samo. Sobie wezmę tylko do jedzenia. I tak, kwatery pracowników. Tak się oto prezentują. Są 6 dla 6 górników. Biuro dyrektora kopalni. Mamy mini akwarium. Właśnie tutaj jeszcze bym musiał rybkę wrzucić, ale to później. Biurko. Tutaj jak widzicie jeszcze nie jest ukończone. Tu będzie dywan reszta, a tu będzie biblioteka oraz jakieś tam szafki. No przejdźmy dalej. Warsztat, powierzchnia. Tu niewiele. Tutaj mamy szole. Znaczy jeszcze nie ma szoli, no ale że powiem dół. I tutaj mamy jeszcze zrobione schody awaryjne, że tak powiem. W sensie to się tylko tak będzie nazywać, ale to będą po prostu schodki na sam dół, że tak powiem ewakuacyjne, o. Który w razie niebezpieczeństwa, jakby, że tak powiem, winda nie działała, no to możemy wyjść tędy. Tylko to muszę jeszcze zmienić, bo to brzydko wygląda. Ale jeszcze nie mam jakiegoś lepszego pomysłu na to. No ale dobra. Lecimy teraz do głównej atrakcji i tam zakończymy dzisiejszą podróż. No i nie wiem, czy wy to już widzicie, ale ja to już widzę. I tam w oddali już widać to, co udało mi się wybudować. I można powiedzieć, że to jest skończone w 99%, ponieważ brakuje mi Takiej właśnie wisienki na torcie. Ale nie wiem, co tam wstawić po prostu. Ale to za chwilę wam pokażę. Dobra. Widzę, że tam już nam słońce zachodzi. A to niedobrze. Ale w takim razie zobaczycie najpierw w nocy. No, znaczy w nocy. W takim mroku raczej. No i właśnie już widzicie tą wieżę. Jest to wieża strażnicza, która będzie właśnie chronić, czy tam obserwować przed wrogami. Przygotowane tam są miejsca dla dwóch strażników. I za chwilę wam pokażę, jak to wygląda od wewnątrz. Tam są właśnie lamy i koza tutaj gdzieś chodzi. No ale jeszcze nie mam zagrody, żeby je połapać. Więc tak. Tak się to prezentuje z bliska. Na dole tak. Tu nie ma żadnych podziemi ani piwnicy. Tutaj mamy taką mini zbrojownię przygotowaną na dwie zbroje dla strażników. Tu są takie resztki z budowy i nie tylko. No i tu mamy pomieszczenie dla strażników. Jak i można stąd strzelać, ale również obserwować oraz się kimnąć. W sumie my też się kimniemy. Więc teraz mamy dzień. Widzimy, że tam w oddali jest drzewo oraz domek. No i jeszcze to jest taka jedna funkcja tego, że gdyby przyszła śnieżyca czy jakieś złe warunki atmosferyczne, zamykamy sobie po prostu wszystkie okna lub byśmy byli ostrzeliwani. To żeby sobie zamknąć na przykład jedną stronę i możemy prowadzić ostrzał na przykład z jednej strony, tylko tam. I w takim razie jesteśmy chronieni na przykład z tej. Ale to taki smaczek tylko. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda z zewnątrz.
I tak się oto prezentuje. To zostało całkowicie naturalnie wygenerowane. Ja tutaj nic nie dobudowywałem. No, po prostu postawiłem od tego poziomu wieżę. Tu jedynie te schodki później. Ale to tylko dodałem. No i w sumie to by było na tyle, więc na tle tej wieży zakończymy dzisiejszy odcinek. No i do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie z eksploracji jaskiń pod właśnie tymi górami. Czy to będą duże czy małe groty? To się właśnie okaże w przyszłym odcinku. Więc cześć i na razie i do kolejnego odcinka. Hej!